Niektóre firmy, jak popatrzymy sobie na przykład na... Dzień dobry, mam dzisiaj dla Ciebie niesamowite wideo a propos modeli biznesowych i tego, jak możemy budować nasze firmy i który produkt najlepiej budować. Co jest ważne, te tematy pochodzą z jednej z moich ulubionych książek, The Personal MBA. Tyle jest tej książki, natomiast każda strona jest warta złota, więc polecam Ci serdecznie. I dzisiaj przejdziemy przez 12 różnych modeli biznesowych, które można budować w swoich firmach. Natomiast co jest ważne, niektóre firmy działają w kilku miejscach, co jest ważne. Więc można mieć w naszej firmie model biznesowy, który opiera się o kilka elementów. Te elementy mogą być miksowane, ale głównie te 12 elementów bardzo Ci pomogą, jeżeli chcesz budować swoją firmę, nie wiesz co robić. Takie masz opcje. Ewentualnie można jakoś kombinować między nimi, więc skupmy się na nich w tej chwili. Rzecz jeden, produkt. Budujemy nasz produkt, który może być produktem fizycznym albo produktem online i oferujemy go naszym klientom za jednorazową cenę. Tak na przykład jest zbudowana Akademia. Okay? Akademia nie ma modelu subskrypcyjnego jeszcze, więc płacisz raz, otrzymujesz produkt. Kupujesz but, płacisz pieniądze. Kupujesz książkę, płacisz pieniądze. Książka jest produktem, więc pierwsza bardzo prosta rzecz. Rzecz dwa, usługa. Tak na przykład jest zbudowana firma Chmurowisko, gdzie są ludzie, którzy wykonują pewną usługę na rzecz danej firmy. Oczywiście, co jest ciekawe, niektóre usługi mogą być bardzo sproduktyzowane, czyli mówimy, że ta ilość pracy będzie taki wynik, to będzie wchodziło w skład, to kosztuje tyle i tyle pieniędzy, ale dalej, jeżeli tam gdzieś w tyłu są potrzebni ludzie, żeby przepychać pewien proces, to wtedy mówimy cały czas o usłudze. Rzecz 3, dzielone zasoby. Kupujemy na przykład kawałek przestrzeni, kupujemy kawałek czegokolwiek i wiele osób z tego korzysta może w jednym czasie albo w innym czasie. Taki przykład, CrossFit Ursynów, do którego chodzę, jest wykupiony albo wydzierżawiony kawałek przestrzeni, są sztangi, są inne rzeczy i ludzie to współdzielą. Co też przechodzimy do punktu kolejnego, czwartego, subskrypcja, bo klienci też tam płacą w modelu subskrypcyjnym, czyli co miesiąc uiszczają opłaty, żeby mieć dostęp do czegoś. Ale tak też na przykład działa Spotify, która jest z jednej strony produktem, ale z drugiej strony też działa w modelu subskrypcyjnym. Subskrypcje możemy oferować na wiele różnych rzeczy, produkty, usługi itd., itd. Odsprzedaż. Większość klientów Allegro, którzy kupują coś taniej, sprzedają coś drożej. Możemy to znaleźć w wielu różnych branżach, czyli po prostu kupujemy na przykład Rolexa, Day-Date'a za 30 tysięcy złotych, sprzedajemy go za 100 tysięcy złotych. Jeżeli uda nam się to zrobić w sposób powtarzalny, mamy super biznes, ok? Więc kolejny element. Wynajem, na przykład Miro i jego mieszkanie. Mam kupione mieszkanie. To mieszkanie zostało podzielone na pokoje i jest wynajmowane co miesiąc ludziom i ci ludzie płacą pieniądze, więc możemy mieć znowu kawałek biura, możemy mieć kawałek budynku, możemy mieć kawałek czegokolwiek i wynajmujemy to jednej osobie albo kilku osobom, żeby mogły z tego korzystać, mieć dostęp do swojego kawałka przestrzeni, swojego kawałka aplikacji, swojego kawałka czegokolwiek.
Idąc dalej, agencja. Agencja to jest bardzo ciekawy element, nie chodzi tutaj o agencje marketingowe, chociaż też mogą być to agencje marketingowe, ale chodzi tu bardziej o model pracy, czyli my pomagamy w sprzedaży od sprzedaży produktów, usług danej firmy. Tak na przykład jak NordCloud, którzy też działają na rynku tym samym co Chmurowisko i oferują usługi i tak dalej, ale też mają możliwość odsprzedawania zasobów firmy Amazon Web Services. Dzięki temu oni są tak jakby pośrednikiem pewnych usług, które są kupowane albo w formie dużej, albo w formie subskrypcyjnej, ciachane, różnego rodzaju robione i odsprzedawane dalej. Oni są tylko takim pośrednikiem w tej całej układance. Agregacja publiczności, temat bardzo popularny, szczególnie wśród blogów i stron internetowych, ale też i koncerty i tego typu rzeczy mogą być pod to uważane, ale znana strona wp.pl, onet.pl, Interia, you name it, są to strony, które głównie zbierają publiczność i na bazie tego oferują reklamy firm trzecich. Więc jeżeli oferujesz reklamę na swoim blogu, prawdopodobnie też pracujesz w modelu agregacja publiczności. Pożyczka, prosty temat, większość banków działa w ten sposób, więc banki mają wiele usług dodatkowych, ale oni zarabiają głównie na pożyczkach, na kredytach hipotecznych, na kredytach konsumpcyjnych i tak dalej. Opcje, na przykład Xelion albo różnego rodzaju brokerzy, szczególnie w <laughs> świecie Forexu jest to znane, czyli mówimy, że hej, gdy dojdzie ta data, to kupimy daną rzecz za na przykład 200 zł, albo ta rzecz będzie warta 200 zł. I gdy dochodzi ta data i wtedy dana rzecz może kosztować więcej, może kosztować mniej, a my już powiedzieliśmy, ile za to zapłacimy, wzięliśmy opcję na sprzedaż, na kupno i działamy właśnie w ten sposób. Ciekawy model biznesowy, który przeze mnie jest całkowicie niezrozumiały, powiedziałem tyle, ile wiem, ale jest wiele firm, które świetnie się potrafi w tym modelu obracać. Ubezpieczenia, bardzo proste, rynek, który zawsze będzie istniał, ludzie lubią się ubezpieczyć od różnych rzeczy, a ubezpieczyciele robią różnego rodzaju ciekawe oferty, które mogą pomóc. Firma Generali, w której nawet kiedyś pracowałem, sprzedaje głównie ubezpieczenia. I kapitał, na przykład Bitspiration Booster, biorą pieniądze z rynku albo biorą pieniądze z różnych innych firm i robią kupę pieniędzy i potem to kupę pieniędzy inwestują w inne rzeczy i jeżeli te pieniądze się zwrócą, to część jest współdzielona właśnie z osobami, które zainwestowały. I to tyle. Mam dla Ciebie natomiast ciekawe zadanie na koniec tego vloga. Jeżeli masz dosłownie chwilę, spróbuj wypisać w komentarzu pod tym wideo te 12 punktów, produkt, usługa, dzielone zasoby, subskrypcja i tak dalej i napisz inne firmy, które robią tego typu rzeczy. Pamiętaj też, że są firmy, które działają w wielu miejscach, natomiast spróbuj wypisać w każdym punkcie inną firmę. Zobaczymy, jak Ci pójdzie z tą grą, tą zabawą. A swoją drogą, dla przypomnienia, Jeżeli interesuje Cię chociaż odrobinkę temat marketingu, który w każdym biznesie jest mega ważny, bo bez marketingu nie mamy ludzi, którzy się dowiadują o naszym produkcie, to odpaliliśmy wczoraj szkołę marketingu. Nie wiem, czy jeszcze są wolne miejsca, bo mieliśmy tylko 300 miejsc przy sprzedaży, a jeżeli masz ochotę, to poniżej tego wideo widzisz linki, które pozwalają Ci obejrzeć albo nagranie z naszego otwarcia, albo dołączyć do naszego programu. To tyle, dziękuję Ci bardzo za ten dzień. Zachęcam Personal MBA, aby była w każdym domu przedsiębiorcy i dodatkowo daj znać w komentarzu, jakie firmy według Ciebie powinny pasować pod te wszystkie elementy, ale nie te, co są w tablicy, ale inne. Dzięki Ci bardzo za wszystko. Powodzenia w tym wspaniałym dniu. Buziaczki i pa.